Wysokie technologie. Wydrukowane zdrowie. Wśród tysięcy małych i dużych przedsiębiorstw możemy odnaleźć firmy, które działają w sektorze tzw. wysokiej technologii. Firmy z obszaru high-techu są wizytówką Polski, ponieważ w znakomitej większości eksportują swoje wyroby. To w nich powstają innowacyjne produkty, które odzwierciedlają poziom zaawansowania technologicznego w gospodarce.
Firma MTT zajmuje się drukarkami konwencjonalnymi, ale też drukarkami 3D, drukarkami, na których możemy tworzyć przedmioty. Przedmioty takie jak misie, żaby, różne śrubki, ale też przedmioty, które służą nam na co dzień. Ja sam wydrukowałem sobie niedawno wyciskacz do cytryn, ale też mamy zlecenia na takie projekty jak projekty makiet architektonicznych, jak prototypy woblerów, czyli sztucznych przynęt, jak wydrukowanie dzioba dla pingwina dla warszawskiego zoo. Będzie to proteza dzioba.
Dokonaliśmy próby zastosowania technologii druku 3D w jednym konkretnym przypadku do tej pory. Był to pingwin, który miał złamaną dolną część dzioba. Tam był dosyć spory ubytek tkanek i wymyśliliśmy, że może udałoby się na podstawie skanu dzioba innego pingwina dokleić mu tą końcówkę.
Weterynarze udostępnili nam dziób modelowy innego pingwina, który niestety zmarł wcześniej z przyczyn naturalnych w warszawskim zoo. Zeskanowaliśmy go w trójwymiarze, w 12 płaszczyznach i na jego podstawie stworzyliśmy model, który później modyfikowaliśmy według wskazań weterynarzy. Teraz czekamy na kolejne uwagi, tak żeby poprawić projekt i dostosować go już konkretnie do pingwina, który potrzebuje protezy.
Nie ulega wątpliwości, że drukarki 3D zmienią naszą rzeczywistość, tak jak zmieniły ją zwykłe drukarki. Dzisiaj jeszcze oglądamy to jako pewnego rodzaju fenomen, ciekawostkę. Drukarki 3D rewolucjonizują przejście w wielu firmach między projektem a prototypem.
Druk 3D jest technologią, która zmienia świat i to naprawdę zmienia świat na naszych oczach. Oprócz tak znanych przedmiotów wydrukowanych w 3D jak Aston Martin w ostatnim Jamesie Bondzie, poznajemy kolejne zastosowania. Ostatnio w Holandii wszczepiono czaszkę wydrukowaną Na drukarce 3D kobiecie, która miała problem, miała chorobę, która uniemożliwiała jej normalne życie. Jej naturalną czaszkę zastąpiono czaszką wydrukowaną na 3D. To są rzeczy, których ja się nie spodziewałem. To jest technologia, która zmienia świat, a jedyną barierą, jeśli chodzi o wykorzystanie tej technologii, jest nasza wyobraźnia.
Wysokie technologie to te działalności, w których wyprodukowanie wyrobu wymaga poniesienia najpierw wysokich nakładów na badania i rozwój.
Zaczynamy od pingwina i zaczynamy od protezy dziobu pingwina, natomiast na tym prawdopodobnie nie poprzestaniemy. W tej chwili już również są prowadzone projekty w Afryce drukowania protez dzieciom, które utraciły ręce w wyniku wojny.
Jeśli chodzi o zastosowanie technologii 3D w weterynarii, to wydaje mi się, że są one bardzo szerokie. Zresztą tak samo jak w medycynie ludzkiej. Dzieją się próby połączenia takich nowoczesnych technologii obrazowania bezinwazyjnego typu tomograf komputerowy z technologią 3D i drukowanie fragmentów ciała albo zmian, na przykład nowotworów. Czyli tak naprawdę przyszłością, można powiedzieć, no za kilka lat to będzie na pewno, są bezkrwawe sekcje zwłok.
Chcemy współpracować z medycyną, chcemy współpracować chociażby z protetykami, jeśli chodzi o protezy zębów, ale nie tylko. Możemy drukować części samochodowe, które już nie są produkowane przez producentów. Jeśli chodzi o drukarki 3D, są one stworzone po to, żeby robić krótkie, zindywidualizowane serie albo serie, w których każdy przedmiot jest inny. Drukarki 3D mają niesamowitą przyszłość właśnie w zindywidualizowanych wydrukach, jak na przykład protezy rąk, gdzie mogą one być dostosowywane do indywidualnej osoby, która potrzebuje tej protezy.
Kiedyś z reguły to wymagało bardzo dużych nakładów i bardzo dużej ilości czasu. Natomiast w tej chwili, kiedy oczywiście nie we wszystkich, ale w wielu sytuacjach prototyp można po prostu wydrukować na drukarce 3D, no to to jest rewolucja.